Witam w pierwszym odcinku serii Od zera do bohatera, który będzie serią poradników do postaci w Marvel Rivals. W tym odcinku skupimy się na Mantis. Jak nią grać, co dokładnie robi Mantis oraz z kim jest dobra. Mantis jest taktykiem, co oznacza, że jej głównym zajęciem jest utrzymywanie towarzyszy przy życiu, ale potrafi także nadawać buffy dla sojuszników, które zwiększają im obrażenia. Mantis jest postacią, która wymaga od nas dobrego zarządzania zasobami oraz dobrego pozycjonowania się, by nie wpaść w wir walki. Mantis posiada specjalny zasób o nazwie Life Orb, dzięki niemu nie ma cooldownów, ale nie może używać umiejętności, jeżeli zasoby jej się skończą. Life Orb zregeneruje się samoistnie, bądź możemy odzyskać go za pomocą trafienia przeciwnika w głowę, co zawsze natychmiastowo zwraca nam jeden zasób. Forced Slumber, umiejętność pod shiftem, pozwala nam na uspanie wroga na krótką chwilę. Ważne, postacie uspane mogą być obudzone przez sojuszników, jeśli strzelą w fioletowy duszek za osobą, która jest uspana, bądź także mogą się obudzić za pomocą otrzymywanego damage'u. Umiejętność pod prawym przyciskiem Healing Flower umożliwia nam leczenie towarzyszy oraz nadaje efekt regeneracji na sojusznika. Możecie śledzić, kiedy ten efekt się kończy za pomocą specjalnego paska, który pojawia się po prawej stronie waszego ekranu. Ally Inspiration pozwala nam na zboostowanie damage'u naszego sojusznika, podobnie jak w przypadku leczenia pojawia się pasek po prawej stronie ekranu. Możecie dać leczenie i boost do damage'u na jedną osobę. Niebieski pasek oznacza boost damage'a, a zielony regenerację. Umiejętność pod F, Natural Anger, pozwala nam na zbufowanie siebie, dzięki czemu nasze ataki będą zadawać większe obrażenia. Ultimate Mantis leczy wszystkich wokół oraz zwiększa im szybkość poruszania się. Każde leczenie, które będzie wychodziło ponad ich normalne zdrowie, zostanie przekształcone w tarczę. Pasyw Nature's Favor nadaje nam pasywną premię do szybkości poruszania się, która jest nam odbierana w momencie otrzymywania obrażeń i wraca po chwili, kiedy tych obrażeń już nie otrzymujemy. Oraz nadaje nam efekt regeneracji za każdym razem, kiedy zużyjemy jednego Life Orba. Podsumowując, Mantis jest agresywnym supportem preferującym zadawanie obrażeń, by móc leczyć swoich towarzyszy. Celuj w głowę, by odzyskiwać jak najwięcej zasobów i używaj ich na osobach biorących czynny udział w walce. Mam na myśli, że leczenie Jeffa, który jest na samym tyle, nie jest twoim priorytetem, chyba że wchodzi na niego flank, bądź jest po prostu atakowany. Staraj się leczyć i buffować postacie, które są na froncie, które zadają ciągły damage albo go otrzymują. Twój zasób jest cenny, więc staraj się nim nie spamić na lewo i prawo, bo strasznie szybko stracisz na wartości. Staraj się usypiać ważne cele, takie jak przeciwni flankerzy bądź taktycy przeciwnego teamu. Staraj się trzymać uspanie jak najdłużej i używać tylko i wyłącznie, kiedy może to przeważyć szale zwycięstwa. Jest to dosłownie jedyna droga twojego przeżycia. Używaj ultimate'a w momencie zagrożenia twojego życia, bądź kiedy przeciwnik prowadzi mocne natarcie, które często oznacza używanie paru ultimate'ów naraz.
Nie bój się używać swojego ultimate'a, bo ładuje się on bardzo szybko. Ale też nie używaj go, jeżeli tylko ty jesteś przy życiu, chyba że jesteś w stanie obrócić losy walki na waszą stronę. Hej, teraz przejdziemy do części praktycznej poradnika. Innymi słowy, pokażę wam 3 gry, jak gram Mantis.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Mamy dość dobrze zbalansowany team, pomimo iż to jest quick play, więc jest nawet ok.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Ogólnie zawsze starajcie się, jak widzicie właśnie, że idzie ktoś na flanka, to żeby go zboostować, w zależności od mapy, gdzie będą przychodzić.
Whoever they are, they don't look friendly.
To się niestety nie udało, był za blisko.
I'm more dangerous.
To nasz flank ma kłopoty. Wyprowadźmy go. Zwykle nie fokusujcie się na flanku, tylko bardziej starajcie się fokusować na supportach jego.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Ale tym razem tutaj tank bardzo źle zagrał i poszedł gdzieś, gdzie supportów nie było. O, mam jednego supporta. Nasz koleżka zabił drugiego supporta. O, mają aż trzech supportów. Dobra, trochę za daleko. O Jezus, to nie trafiałem sobie.
My thanks, healer.
Dobra. Na górze jest kolega. Boostujmy go. Ona będzie chciała wchodzić. Dajmy mu jeszcze jednego heala. Boostujmy siebie.
Whoever they are, friendly.
Dobra, przeżyje. Więc jeden tank jest martwy. Ścianą na twarz. Nie bójcie się używać swoich autoataków, by the way. No niestety leżę. Overextend. Nie zdążyłem ulta użyć. O Jezus, mają Helę. Hela to praktycznie jedyny czempion, którego na razie jako healerzy musicie się w ogóle obawiać, nie?
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Jest w stanie zrobić tak poryty damage,
Us against the world!
że jest lepiej ją wyeliminować niż
Bless the
leczyć swoich towarzyszy. Dobra, na górze. Dobra, mamy ją, nice.
Get in there. They are in
Starajcie się także fokusować na waszych kompanach, którzy leczą, ze względu na fakt, iż jeżeli oni umrą, prawdopodobnie wy pójdziecie za nimi, więc starajcie się ich utrzymywać. To prawda, na niższych rangach prawdopodobnie oni będą mieli was w dupie, ale im wyżej będziecie, tym supporty będą bardziej wiedzieć.
Że powinni was też utrzymywać.
Time!
Gra w obecnym stadium dosłownie polega tylko i wyłącznie na tym, żeby fokusować supporty. Ze względu na fakt, iż dopóki supporty żyją, nie jesteście w stanie praktycznie przebić się przez ich tanka. No chyba że użyjecie jakichś ultimate'ów, którego zone-shotują, bądź po prostu zburstują typu Punisher.
Martial arts sharpens your mind.
Taki tip, nigdy nie próbujcie usypiać Punishera, bo chyba się nie da na jego ultimate.
Your attacks are futile.
Próbowałem już 6 razy go uspać, ale ani razu mi to nie wyszło, pomimo iż go trafiłem, jestem tego pewien, więc on ma
30 seconds before you attack. Get ready.
stuprocentową kontrolę. Stuprocentową...
Your Majesty, splendid empire you have.
Jezus Maria, zabrakło mi słowa.
We must defend it with our lives.
Była
And so we shall, at least with yours.
resist na odporność, o, mam. Jezus Maria, ale to długo zajęło. Mam 100% odporność na crowd control.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
No to będzie chyba bardzo prosty mecz.
When doom has been brought to heel, I will choose Asgard's future.
Focus on the battle.
Dobra, on będzie szedł.
I will strike
Your god is
Tylko za wcześnie
even time.
suffering.
mu dałem.
Powering up.
Here they are now.
Podbiegnę z nim. Teraz mu dam i wracam do teamu.
I feel like myself again.
Już akurat umierają, nie mam swoich umiejętności, także nie mam kogo bić.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Niestety. Dobra. Weźmy duela z tą Pelą. Myślę, że pewnie na nas skończy. Dobra, jednak nie skończyło się na nas źle. Wygraliśmy go. Nic nie zrobił na szczęście.
The mission area is yours.
Właśnie pokazałem, jak nie celować.
We did it, Spider!
Strasznie słabo. No to też moja pierwsza gra w sumie. Tak, jestem bardzo inteligentną osobą. Nagrywam poradnik, kiedy mój aim w ogóle nie jest rozgrzany.
Bast, grace us with victory! She is unholy. She will return. My strength is
Teoretycznie aim nie jest najważniejszy na supporcie. Poza może tym.
You're up, little one.
Dobra. Zagrał głupio.
These spiders are cute, but
I doubt any help.
To trzeba utrzymać. Zagrała za ofensywnie.
against the world!
Czekamy stąd na punkt.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Dobra, jestem dobry w wpadaniu w mapę. Dobra, używamy ulta, żeby nie przegrać.
Shields up!
Dobra.
Bring on the chaos!
Jak to będę kontynuował, to przegram. Chyba że zrobię taką głupotę. Dobra, zużyję spanie, żeby go wykończyć. Znalazłem Rocketa. Więc na nim posiedzę. Okej. Padł mój team, jest nice. Dobra, niestety Black Panthera nie udało się uratować, ale udało mi się dobić go.
Mine!
I was in trouble.
Uh-oh.
Dobra, ładnie. Mamy to.
How disappointing.
Pięknie. Mój aim jest tragiczny. Okej. Ale fuszerkę odwaliłem.
Another epic victory!
Mimowolnie wygraliśmy. Nice. Nie jest MVP. Dobrze, że nie ma Play of the Game jak w Overwatchu, bo bym prawdopodobnie dostał najgorszą akcję, jaką tylko jest możliwe. Gdzieś, gdzie w ogóle nie trafiałem, nawet nie pokazuję. Więc mocno się boję. Oj, no tak. Wspomniałem, że gry szuka dosłownie sekundę, nawet i może i mniej.
Pick your hero. Or villain. I'm not judging.
Dobra, mamy.
Life energy is a powerful weapon against evil.
Instalock supporta. Tego jeszcze nie grali. Ok, mamy teraz bardzo dobrą osobę do boostowania. Ogólnie najlepiej jest boostować Widow, jeżeli mamy w teamie, bo Widow ogólnie nie zabija one-shotem w głowę, a jeżeli będziemy mieli dobrą Widow, to nasz boost powoduje to, że większość postaci, które nawet mają 70, 275 HP, dostają one-shota w głowę. Więc jeżeli macie znajomego, który gra bardzo dobrze Black Widow, no to wtedy możecie tak naprawdę wygrywać kolejki za pomocą właśnie combo Mantis z Widowką.
30 seconds before you attack. Get ready. How could anyone defile such a beautiful place?
Na Hawkeye'u nie jest to aż tak wymagane ze względu na fakt, że on ma mechanikę one-shotowania ludzi w głowę.
My brother only sees beauty in control.
Wystarczy, że przytrzyma chwilę na przeciwniku, nawet nie musi na głowie, po prostu musi na przeciwniku przytrzymać.
What a sad way to see the world.
Jest w stanie potem po prostu nacelować głowę i strzelić.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Ale mimowolnie Hawkeye jest jedną z postaci, którą na pewno zawsze chcecie buffować.
All you need to do is capture the mission area.
Scarlet też jest dosyć dobra do buffowania, dlatego, bo wtedy bardzo szybko potrafi zabić
Got it?
When all seems lost, just listen for the sound of thunder.
swoim point and clickiem.
Zbufowałem go wcześniej, jakby mieli jakiegoś Spidermana, który uwielbia się pojawiać zwykle za szybko na niższych rangach. Nie wiem, czy jakkolwiek obecnie... Jezus, ale przemalał, nie zauważyłem.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Nie wiem, czy ranga jest jakkolwiek brana. Zagrałem 5 rankedów, 5 wygrałem. Jestem w Silverze 3. To jest w sumie śmieszne, bo pokazało mi, że jestem że jestem wyżej niż 90, tam chyba 7% graczy? To według mnie jest dosyć śmieszne. Jeszcze nie grają rankedów, prawdopodobnie chcą uniknąć wszystkich ludzi, którzy będą ultować. Tych to na pewno dużo. Dobra. Używam ulta. O Jezus. Nie, nie, jedziemy tam.
It's spider time!
Okej. Okay. Użyła ulta. Teoretycznie, gdyby nie to, że go głupio używa i nas nie raszuje nim, to ja bym użył uspania na nią.
I am ready to put on a show!
Dobra, mamy go.
More than half of the mission area.
This is real!
Nie zdążyłem go uleczyć.
They will attack until we control lost.
Dobra, większość naszego teamu nie żyje. Poczekajmy. Też w niektórych, ale to bardzo, bardzo nieczęstych, jeżeli widzicie, że macie bardzo mało czasu, możecie użyć swojego ultimate'a, żeby przyspieszyć wasz team, żeby szybciej po prostu dobiec do punktu.
You got Moon Knight now.
My life energy
I'll take it.
Dobra, gramy to tak. Mamy też. Wszystkich bije.
No.
'Twas but a scratch.
Spider-Nest has
Dobra, postarajmy się właśnie wejść im na plecy. Uspać go. Nie zdążę go tam. Dobra, zdążyłem. No, prawdopodobnie umrzemy. Tak. No ale większość kompanów jednak żyje.
Circle of life.
Niestety ludzie jeszcze nie zbyt fokusują Kelly na swoim ultimate, z tego możecie ją zbić.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
Więc zawsze jest dobrze, żeby właśnie próbować zbić ją.
The wounds are gone. Thanks.
Mamy go.
Back in the fight.
Overboostujemy go.
Time to dream.
I am here.
On tam przeżył. Dobra.
Nie wystarczyło, żeby go ratować. I to powinienem użyć ultimate'a. To teraz ja zrąbałem.
I have some scores to settle.
Summon the Scarlet Witch.
I chyba przez to, że to zrąbałem, właśnie teraz oni wygrają.
Chin up.
I kicked the Punisher out of his turret.
We are undefeatable!
Dobra. Robimy głupotę.
It's spider time! We stop, Spider. You'll have to keep fighting until we have a winner.
Dobra.
Destructive power.
Teoretycznie jakby przeciwnicy byli bardziej ogarnięci, to powinienem wejść i pożegnać się. Kurwa, nie trafiłem.
I feel your pain.
I pożegnać się z życiem. Ale na szczęście przeciwnik nie jest zbytnio rozgarnięty.
They shall not escape our wrath now.
The area's almost yours! Shake it up!
Ah, here they are now.
Dobra, Scarlet damy to. To też damy. On się zaraz będzie kończyć. Dagger go leczy.
They shall not escape our wrath now.
Dobra. Punisher nas dostał.
I'm good to go.
No to jeszcze dostał.
Judge, jury, execute!
O Jezus.
Mantis has returned.
Dobra, jest źle. Przegraliśmy to. Nawet jeżeli dobiegnę, to ja tam nic nie zrobię.
My anger is healthy!
Nie mogłem zignorować tego Spidermana, bo zbyt szybko jest w stanie mnie zabić.
One may feel empathy for an enemy and still destroy them.
Niestety, jakbym mu trafił więcej headshotów, to bym może jeszcze zdążył tam dobiec. Chociaż raczej to wątpię.
30 seconds before you attack. Get ready! Are you anxious?
Every moment of every day.
Can I help?
Only if you can defeat Doom and put the timeline back together.
It's like a fairy tale. Complete with an evil usurper. The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it?
If the world didn't need superheroes, I'd work at a carnival.
Dobra.
Hello there.
The doctor created a shortcut.
Focus on the battle.
Time to do some damage.
No po co go zboostowałem w sumie?
I am no longer in control.
Bo akurat strata.
Bad guys won't like this.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Pięknie.
Always prevail.
Do watch your back.
Mission area is yours.
Mamy ją.
Help is here. I'm counting on you, friends. My anger is
Zawsze fokusujcie ten pylon.
It's not so funny now, is it?
Te bomby jej są straszne.
I'll be shipshape in no time.
A one jeszcze po tej sieci po prostu sobie idą. Pylon praktycznie jest w stanie cały wasz heal wziąć i stegować. Jedyny, który heal nie jest w stanie to stegować, to z waszego ultimate'a. Więc jak już dojdzie do sytuacji, w której będziecie musieli
for you.
wziąć i cokolwiek robić, to pamiętajcie, żeby
I have become vulnerable.
Bad guys won't like enemy ahead.
zniszczyć pylon bądź odpalić ultimate'a, jeżeli nie jesteście w stanie tego zrobić.
Prepare to engage.
Także niszczcie te bomby, jak do was rzuca.
Us against the world!
Dobra, to jest dobry moment, żeby użyć naszego ulta, żeby ich wszystkich wycofać. Dobra, wszyscy podpadali. Została Luna.
Mission area. Keep going.
Justin.
Tak. To jest dobry moment, żeby powiedzieć wszystkim,
By the eye of Agamotto!
że się nie bawimy. A jest. Teraz jestem w 100% martwy. Ale zajęliśmy dwóch. I tak niczego nie zmieniło, wszyscy tam pozdychali.
A guardian never gives up.
Heads up, bad guys.
You owe me one. Fight better.
I'll take it.
Okej, nice. Z naszym buffem one-shotował go. No, trochę za
Here's how you shoot!
mocno.
I am ready to put on a show!
No, spróbujmy.
I feel like myself again.
Dobra, nie wiem, co ona tu robi. Niestety nie udało się jej uspać.
For mutant kind!
No ale okej.
Those little spiders pack a punch.
Mimowolnie źle zagrali to.
We lost their shield. Your team's capture plaza.
Us against the world!
Sensational.
Together to victory!
Dobra.
Another loser to punch.
Nie miałem niestety shifta, żeby go uspać.
Assemble!
Dark magic.
New perspective.
No, zaraz mam ulta.
Much
Locked and loaded.
Your attacks are futile.
Spider-bots! Ah, really?
My anger is
I'm hunkering down.
It's spider time!
Ale mam to.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Judge, jury, executioner!
Nie fajnie. Dobra.
We are undefeatable!
Staramy się utrzymać.
I feel like myself again.
Jezus.
Some sort of tiny robot.
Wybijamy z ulta.
Just embrace the light.
Taste of hell.
By the eye of Agamemnon.
No, więc druga gra to porażka. Prawdopodobnie za mało się skupiałem na healowaniu.
Well, you can't expect to win them all.
No nie jest tak w sumie źle z tym healem. Bardziej ta Penny tutaj robiła im robotę. Zrobimy trzecią, ostatnią grę, ale już widzę, że się zapowiada raczej niezbyt ciekawie. Mam już 3 DPS-ów. Zaraz koledzy także wezmą więcej DPS-ów pewnie.
One may feel empathy for an enemy and still destroy them.
Dobra.
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
Ciekawe.
When it starts, follow my lead. Any questions?
No raczej wątpię, że dam radę uciągnąć cały team, a
Yeah, the part on following. Clint, good to know you're still a rebel deep down.
może zdarzy się cud. Thor was obserwuje.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Próbuję naszego Spidermana tam hapsnąć. Dobra.
Focus on the battle. You need to stop that vehicle in its tracks.
Wafujmy go. Spidermana.
But it's like me.
O.
Amazing luck.
Tutaj się za bezpiecznie czuję. Ogólnie polecam też na paniu, jak macie pacynki Lokiego, to też możecie ich je headshotować i tak bardzo łatwo odzyskiwać wasze
I am strengthened for battle.
Fight alone.
ładunki.
That's the Boost I
You look tired.
No Boże. Myślałem, że mu walnie heada. Dobra. Jakoś to ogarnęliśmy. Dwie pacynki. Nice. O, jeszcze hela. Na pewno tego nie wychylam. No właśnie. Nie zdążyłem shifta niestety. Cholera, katar mnie dobija.
Almost bowed out.
A guardian never gives up.
Też teoretycznie nie powinienem tego nagrywać, jak jestem chory, ale to tam
I am bursting with life energy.
szczegóły.
Help!
Kto by się nimi przejmował.
Just what the doctor ordered.
Zawsze starajcie się niszczyć te pacynki od Lokiego.
Stop them!
Dzięki nim jest w stanie strasznie leczyć swoich towarzyszy. Nie mówiąc już, że jeszcze dają mu przewagę w postaci tego, że może się pomiędzy nimi przemieszczać.
I'll be shipshape in no time. That put a spring in my step.
Więc jeszcze mobilność wchodzi. Nie wiem, czy ten kapitan to przeżyje, jak mam być szczery.
Good medicine.
O Jezus, oni się zestakowali. Dobra.
We are undefeatable!
Musimy to powstrzymać, to... Wejdę po nią? Wyjdę z nią? Wyjdę z nią. Dobra.
Need some help.
O, i Hela oczywiście nas wzięła.
I have some scores to settle.
Dobrze, szczerze powiedziawszy, to nie idzie nam tak źle, jak jestem sam healerem. 4000 heala już zrobiłem.
That's the boost I needed.
Dobra, testuję go. A tu mam pacynkę, co szybko nabiję. No, kapitan mi umarł.
A legend shall never fall.
Oho, oho, o nie, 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 ja podziękuję koleżance.
My anger is
Dobrze, zostaw.
down.
I'm gonna release me.
There's still a chance to stop them.
Nie widzi mnie. Jestem ninja. Dobra.
You gotta stop that vehicle.
Dobra, mamy ją. Oj. Trafi? Nie trafi, dobra. Też nie trafię.
Double KO!
Broń mnie, broń mnie! Doktor Strange się zgubił w czasie.
Needed that boost.
Need some help.
Dosłownie. Nie wiedział, gdzie tą tarczę dać.
You stop them in their tracks.
No dobra, ale jeszcze jakoś się tam trzymają. Może dobiegnę i uratuję dzień. Może.
Tagged him with the spider tracer.
No, to tak.
That put a spring in my step.
Sobie z power boostuję. Licząc, że trafię głowę.
Behold the God of Thunder!
Dobra, przeżyj to.
I am ready to put on a show!
Woo! Never miss!
Your powers are mine!
Dobra, dobrze, że tych ultimate'ów.
By the eye of Agamotto!
Wejdę po ich DPS-a. Nie wyjdę z nim. O Jezus, zamrożą mnie. Dobra.
I'm opening a portal.
Żyję. Nie żyję.
Need help.
I to wszystko działo się za moimi plecami.
Myself a new body.
No tego nie słyszałem, jak mam być szczery.
Down to 30 seconds.
Stealth mode'a, jak mu obijał twarz, dostał.
We're almost there. Pulse charge!
O, zdążyłem?
Combat capabilities enhanced.
Zdążyłem. Zabiłem! Nie! Fuck.
Final 10 seconds!
Tak naprawdę to jest śmieszne dosyć, że doszło do overtime'a.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Ze względu na fakt, że jestem sam healerem. Wystarczyło dosłownie, żeby mnie sfokusowali. I moi by nic nie mogli zrobić. A my jeszcze walczymy teraz. O, ja pizgam, jeszcze to wygraliśmy. Nie no, chyba sobie ja zrobię to dobicie. My to wygramy. My to wygraliśmy! XD!
Another epic victory!
Okej.
Big win!
To jest chyba dobry moment, żeby zakończyć to wideo. Jeszcze MVP dostałem, nice. Napiszcie w komentarzu, kogo chcecie kolejnego, żebym zrobił w serii poradników. Trzymajcie się, cześć.